Witajcie na kanale TraveLike. Zapraszamy Was na nasz trzeci dzień w Tokio, a zarazem trzeciego vloga z naszej japońskiej serii. W tym odcinku odwiedzimy niecodzienne miejsce, czyli kawiarnię z kapibarą. Zjemy pyszny ramen w miejscu wprost idealnym dla introwertyków. Odpowiemy na pytanie, czy warto spróbować słynnych japońskich pancake'ów. Odwiedzimy popularną dzielnicę Shinjuku oraz dzielnicę koreańską, a na koniec zabierzemy Was do ogromnego 8-piętrowego sklepu z elektroniką, w którym znajdziecie dosłownie wszystko. Zapraszamy do oglądania i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby zobaczyć dwa pierwsze odcinki z Tokio, a także kolejne, które pojawią się już niedługo.
Nasz trzeci dzień w Tokio zaczęliśmy od puszystych japońskich naleśników z znanej sieci restauracji Happy Pancake, których podobno trzeba w Japonii spróbować. Musimy przyznać, że wyglądały obłędnie, ale smakowo wypadło dosyć średnio i byliśmy nieco zawiedzeni. Zarówno wersja na słodko, jak i gryczane pancake'i z jajecznicą i boczkiem nas do siebie nie przekonały. Tak naprawdę było to chyba jedyne rozczarowanie kulinarne w czasie naszego pobytu w Tokio, bo wszystkie inne dania, których próbowaliśmy i restauracje, które odwiedzaliśmy, wręcz przewyższały nasze oczekiwania. I japońskie jedzenie okazało się przepyszne.
Następnie udaliśmy się do Kapineko, czyli kawiarni z kapibarą. Znajdziecie w niej samiczkę kapibary o imieniu Kichan, którą nie tylko możecie zobaczyć z bliska, ale też głaskać i karmić przez całe 60 minut. To pochodzące z Ameryki Południowej zwierzę jest największym obecnie żyjącym gatunkiem gryzoni na świecie. W naturze prowadzi wodno-lądowy tryb życia. Jako że ten przypominający czworonożne kiwi zwierzak jest ulubieńcem mojego męża, nie mogliśmy przegapić takiej okazji i postanowiliśmy odwiedzić to miejsce. Żeby przyjść do kawiarni, trzeba wcześniej zrobić rezerwację. Za 60 minut płaci się 2200 jenów, czyli około 67 zł. W cenie jest też jeden napój. Można również dokupić zestaw przekąsek dla kapibary i polecamy Wam tę opcję, bo generalnie kapibara, jak to większość gryzoni, nie była zbyt zainteresowana interakcją z nami i najbardziej obchodziło ją jedzenie.
Oprócz kapibary w kawiarni mieszkają całkiem wesołe i psotne koty, które można adoptować. Zwierzęta wydawały się całkiem zadbane, choć ciężko nam ocenić, jaki wpływ na kapibarę ma brak stada podobnych jej szorstkowłosych łasuchów. Z tego co wiemy, to od czasu naszego pobytu w Tokio otworzyło się miejsce z całym statkiem kapibar, więc przed wizytą warto zrobić swój własny research. Po godzinnej zabawie z kapibarą udaliśmy się do Shin-Okubo, czyli dzielnicy koreańskiej. Tuż po wyjściu z kolejki natknęliśmy się na świątynię ukrytą w bocznej alejce. Tokio jest pełne takich małych, uroczych zakątków, na które przypadkowo można natrafić podczas spaceru.
Wzdłuż głównej ulicy znajdziecie wiele restauracji, koreańskich sklepów oraz drogerii pełnych koreańskich kosmetyków. Trochę ku niezadowoleniu mojego męża, te, które odwiedziliśmy, okazały się być ogromnych rozmiarów. Choć na pierwszy rzut oka wydawało się, że odnajdę tu wszystko i liczyłam na to, że uda mi się kupić jakieś fajne koreańskie kosmetyki, niestety nie było tutaj nic z popularnych produktów, które były na mojej liście. Co ciekawe, po powrocie do domu okazało się, że wszystkie kosmetyki, które chciałam kupić, są dostępne w wielu polskich drogeriach internetowych i to w naprawdę niskich cenach, więc jeśli chodzi o Japonię, to moim zdaniem raczej nie warto kupować tam koreańskich kosmetyków. Jednak mimo wszystko wybór był tutaj spory, więc myślę, że każdej dziewczynie się tutaj spodoba.
Jeśli kosmetyki już nam się znudzą, to warto udać się stąd na spacer w kierunku dzielnicy Shinjuku. Nie zajmie to nam zbyt długo, a spacerując ulicą Ikemen możemy przyjrzeć się prawdziwemu tokijskiemu życiu nieco z dala od tych najbardziej turystycznych ścieżek. Koreańskie restauracje, kawiarnie oraz gwiazdy K-pop patrzące na nas z plakatów nie pozwolą nam zapomnieć, że w dalszym ciągu jesteśmy w dzielnicy koreańskiej. Choć bulgogi czy koreańskie barbecue pachniały zachęcająco, mieliśmy na ten dzień inne plany, bo jednak jesteśmy w Japonii i bardzo chcieliśmy w tym dniu spróbować kultowego ramenu.
Był to ramen w popularnej restauracji Ichiran i nazwaliśmy go ramenem dla introwertyków, bo całe doświadczenie było nieco niecodzienne. Najpierw zamawiało się ramen w automacie i czekało się, aż zwolni się stolik. W międzyczasie dostaliśmy do wypełnienia formularz, w którym wybieraliśmy dodatki oraz preferencje co do naszej zupki. Miejsca były od siebie oddzielone, więc nawet jeśli przychodzimy w dwójkę, to ciężko ze sobą porozmawiać. Z kolei sam ramen był wydawany przez okienka i nie było praktycznie żadnego kontaktu z człowiekiem. Z obsługą można było komunikować się przez specjalne tabliczki, nie wypowiadając ani słowa. Ramen był bardzo dobry, tylko dość ostry, nawet w tej podstawowej wersji, ale chyba nieco bardziej smakowało nam w sieci Ippudo, gdzie byliśmy w naszym pierwszym dniu po przylocie, co możecie zobaczyć w naszym pierwszym filmie z Tokio.
Tego popołudnia zwiedziliśmy też popularną dzielnicę Shinjuku, którą można nazwać rozrywkowym, biznesowym i handlowym centrum Tokio. Zresztą trafiliśmy do niej już w poprzednim odcinku, kiedy wjeżdżaliśmy na taras widokowy oraz zwiedzaliśmy klimatyczne wąskie uliczki Memory Lane oraz dystrykt Golden Gai. Próbowaliśmy też japońskich szaszłyków yakitori oraz naszego pierwszego sake, więc koniecznie odsyłamy Was do obejrzenia tamtego odcinka. Za dnia dzielnica Shinjuku wydawała się być zupełnie inna niż w nocy, plus załapaliśmy się na zobaczenie dość popularnej atrakcji, czyli zionącej ogniem Godzilli. Wieczorem odwiedziliśmy dzielnicę Akihabara, czyli tak zwany Electric Town. Gdy spojrzymy na ilość neonów i oświetlenia budynków, łatwo zrozumiemy, skąd wzięła się ta nazwa. Panuje tu bardzo specyficzny klimat, jest to centrum popkultury związanej z mangą i anime i tutaj właśnie znajdziecie największe sklepy z elektroniką. Pamiętajcie, że jako turyści macie prawo skorzystać ze zwrotu 10% podatku VAT przy wyjeździe z kraju. W tym celu musicie zazwyczaj udać się z paszportem do specjalnie wyznaczonej kasy.
Sklepy w Electric Town oferują chyba wszystko, od najnowszych komputerów, aparatów fotograficznych, telewizorów, telefonów komórkowych, części elektronicznych i sprzętu AGD, podział z alkoholem, a nawet kosmetykami. My z ciekawości postanowiliśmy odwiedzić największy z nich, czyli Yodobashi Camera. Jest to taki MediaMarkt na sterydach, bo sklep ma aż 8 ogromnych pięter. Polecamy Wam odwiedzić jeden z tych gigantycznych sklepów, bo jest tam tyle bodźców, że staje się to doświadczeniem nie z tej ziemi. Czuliśmy się nieco jak w równoległej rzeczywistości. Tak jak już wspomnieliśmy, okazało się, że w japońskim MediaMarkt mają nawet całkiem dobrze zaopatrzony dział z alkoholem, a także całe piętro z kosmetykami. Generalnie było tam sporo różnych dziwnych i ciekawych wynalazków. Pamiętajcie, że nie wszystkie urządzenia z Japonii przystosowane są do europejskiego napięcia. Ponadto wiele z nich przeznaczonych jest tylko na japoński rynek i na przykład aparaty fotograficzne mają menu wyłącznie w języku japońskim. Nieodłącznym elementem tej dzielnicy są wielopiętrowe centra gier wideo, miejsca wyspecjalizowane w mandze i anime, ale też maid cafe, czyli kawiarnie, gdzie klientów obsługują dziewczęta przebrane w stroje pokojówek.
Tak zakończył się nasz trzeci dzień w Tokio, ale odcinków z tego miasta będzie jeszcze sporo, więc zachęcamy Was do subskrypcji i śledzenia całej serii z Japonii, bo w każdym z filmów będziemy eksplorować najfajniejsze atrakcje i odkrywać japońskie restauracje. Do zobaczenia i nie zapomnijcie o łapkach w górę, tak aby nasz mały kanał mógł się rozwijać.